Zwracać na coś uwagę. Na przykład nie zwracaj na niego uwagi, albo słuchaj, musisz zwracać uwagę na szczegóły. Jak się to mówi po angielsku? O tym w pierwszej części dzisiejszego odcinka, a w drugiej zobaczymy, jak mówi się, że zmieniamy zdanie. Na przykład słuchaj, Grzesiu, wiesz co, rozmyśliłem się i zmieniłem zdanie. Jeśli chcecie wiedzieć, jak to wszystko powiedzieć po angielsku, zapraszam do dwudziestego piątego odcinka Naturalnie po angielsku. Zwracać uwagę na coś. Bardzo popularny zwrot, często tak się mówi. Ja na przykład mogę wam powiedzieć, słuchajcie, jeżeli chcecie być naprawdę dobrzy w angielskim, musicie zwracać uwagę na szczegóły. No i teraz, jak to powiedzieć po angielsku? Jeśli od razu pomyśleliście o słowie attention, czyli uwaga, to to jest dobry trop. No bo ono tu jest potrzebne. Ale brakuje nam jeszcze słowa zwracać. I to zaskakująco jest słowo pay, czyli dosłownie płacić. Więc wychodzi nam taki zwrot. Pay attention, dosłownie płacić uwagę, ale w przenośni to właśnie znaczy zwracać uwagę. I to ma pewien sens, bo kiedy zwracacie uwagę na coś, to tak naprawdę dajecie coś od siebie. Skierowujecie waszą koncentrację na jakiś obiekt albo w kierunku jakiejś osoby. Coś was to kosztuje. Także pay attention, płacić uwagę, w przenośni właśnie zwracać uwagę. No ale brakuje nam jeszcze słowa na, bo pełne wyrażenie zwracać uwagę na coś. I chciałoby się powiedzieć on automatycznie, ale tak naprawdę to jest słowo to. Także pełny zwrot to pay attention to something, zwracać uwagę na coś, albo pay attention to somebody, zwracać uwagę na kogoś. I dodam, że jest też taki zwrot bardzo podobny, pay respect. Respect, szacunek. I to oznacza oddawać, okazywać szacunek albo oddawać hołd. Na przykład pay respect to the dead, okazywać szacunek albo oddawać hołd zmarłym. Także ta moja rada dla was, powinniście zwracać uwagę na szczegóły, brzmi tak. You should pay attention to detail. I zauważcie, że po polsku mówimy szczegóły, liczba mnoga, ale w angielskim w tym kontekście słowo szczegóły często ma postać pojedynczą. Detail. You should pay attention to detail. W takim po prostu ogólnym sensie. To jest coś na wzór naszego polskiego, wiesz co no, liczy się szczegół. I tutaj też mamy na myśli ogólnie zbiór wszystkich możliwych szczegółów. Albo na przykład dziewczyna żali się koleżance, że chłopak już nie zwraca na nią uwagi. Well, he doesn't pay attention to me anymore. Albo czasem też mówimy, to jest to, na co trzeba zwracać uwagę. Na przykład na kursie prawa jazdy wykładowca mówi, proszę Państwa, znaki drogowe. To jest to, na co trzeba zwracać uwagę. Czyli road signs, ladies and gentlemen, that's what you must pay special attention to. Tutaj jeszcze szczególną uwagę, pay special attention to. I pay attention może też oznaczać uważnie słuchaj albo uważaj, Bądź uważny. Na przykład jeżeli dziecko wychodzi do szkoły, rodzice mówią bye honey and pay attention at school, czyli no pa i uważaj w szkole, prawda? Słuchaj. <laughs> Pay attention at lectures na przykład, tak? Czyli uważaj, bądź skupiony, słuchaj na wykładach. No to teraz, jak powiedzieć, że zmieniamy zdanie? Na przykład, chciałem kupić samochód, jak to się mówi, w benzynie, ale zmieniłem zdanie i teraz chcę, jak to się mówi, w dieslu. No, słowo zmienić to nie będzie zaskoczenie, no bo tu będzie po prostu zwyczajnie change, dosłownie zmieniać. Ale jak to będzie z tym słowem zdanie? No przecież nie użyjemy tutaj słowa sentence, no bo to by oznaczało zmienić zdanie na przykład, kiedy ktoś je napisał i teraz zmienia, bo był tam błąd. Change your sentence, tak? A zmienić zdanie w sensie opinię? Odpowiednikiem polskiego słowa zdanie w tym kontekście jest angielskie słowo mind, które znaczy umysł. I to układa się w całość, no bo kiedy zmieniamy nasze zdanie, to zmieniamy naszą opinię. A gdzie jest opinia? Opinia jest w umyśle. Czyli zmieniając zdanie, zmieniamy stan naszego umysłu i dlatego wyrażenie zmieniać zdanie to po angielsku change one's mind, dosłownie zmienić swój umysł. I pod one's wstawiamy zaimek dzierżawczy osoby, która zmienia swój umysł, swoje zdanie. I na przykład ja zmieniam swoje zdanie, powiem I changed my mind. Wy zmieniliście swoje, to będzie you changed your mind i tak dalej. No to mówię do sprzedawcy I have changed my mind. Rozmyśliłem się. I want a diesel. Chcę diesla. Zauważcie, że mamy tutaj czas present perfect, bo jest have plus trzecia forma czasownika. I have changed my mind. No bo jeżeli chodzi o zmianę zdania, to bardzo często mamy tu czas present perfect, dlatego że kładziemy nacisk na to, że zmiana, która zaszła, ma wpływ na to, jak sytuacja wygląda w tej chwili. Chciałem benzyniaka, ok, ale teraz już jest inaczej. I have changed my mind. Chcę diesla. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat zastosowania present perfect, to polecam moją lekcję na ten temat. No ale ten sprzedawca taki niezadowolony mówi, no nie wiem, mogę coś zrobić, jak mogę zmienić twoje zdanie? Czyli how can I change your mind? Także widać, że my sami możemy zmieniać nasze zdanie, ale inne rzeczy albo inni ludzie też mogą na nie wpływać i je zmieniać. No i my mówimy, no wiesz co, there is nothing you can do to change my mind. No nic nie możesz zrobić, żeby zmienić moje zdanie, bo przejechałem się dieslem i to zmieniło moje zdanie, czyli I drove the diesel and that changed my mind. No ale ten sprzedawca jeszcze z taką nadzieją mówi, no słuchaj, dobra, to jak zmienisz zdanie albo jak się rozmyślisz po raz kolejny, to daj mi znać, czyli if you change your mind again, let me know. Daj mi znać. Znacie wyrażenie let me know z ostatniej lekcji. Podsumowując, zwracać uwagę na coś to pay attention to something, czyli płacić uwagą. Paying attention to detail is important. Zwracanie uwagi na szczegóły jest ważne. A kiedy zmieniacie swoje zdanie, to tak naprawdę zmieniacie swój umysł. I have changed my mind. I want a diesel now. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli lekcja Wam się podobała, to zapraszam do subskrybowania i klikania dzwoneczka. Będziecie w ten sposób informowani o kolejnych. Zapraszam też do lajkowania i komentowania pod filmem. I oczywiście polecam angielski z Darkiem kropka p l. Znajdziecie tam mój kurs angielskiej gramatyki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.